Dziesiąte zwycięstwo w sezonie odnieśli w minioną sobotę szczypiorniści M K S-u. Po bardzo jednostronnym widowisku w hali Wosir wielunianie okazali się zdecydowanie lepsi od gości, zwyciężając w czternastej kolejce pierwszej ligi trzydzieści cztery do dwudziestu trzech. Akademicy z Radomia nie postawili zbyt wysoko poprzeczki podopiecznym Grzegorza Garbacza. Świetna postawa w obronie wielunian spowodowała, że przyjezdni nie potrafili przebić się przez defensywę gospodarzy, a kolejne udane interwencje w bramce Patryka Kolanka często były zaczątkiem zamienianych na gole kontrataków. Najlepszym zawodnikiem w M K S-ie uznano Szymona Famulskiego.
Gratulacje trenerze. Kolejne trzy punkty zostają w Wieluniu. Ja daleki jestem od osądzania w trakcie spotkania, że mecz już jest wygrany i tak dalej, ale to już, od, już dawno nie pamiętam, żeby tak od początku, od pierwszych minut wszystko wskazywało, że, że tu nie będzie żadnych emocji i tak się stało. Jak, jak trener, <laughs> czyli ty Grzegorz Garbacz, odbierasz takie spotkania i jak je traktujesz? Czy jako kolejny sparring, czy, czy jakieś yy, przetestowanie jakichś zagrywek? Co o takim meczu powiedzieć potem przed kamerą?
To znaczy do każdego przeciwnika podchodzimy tak samo, czyli z szacunkiem, czy to jest, mówię, zespół z, z górnej tabeli, czy z dolnej, to, to tak samo podchodzimy. Musimy być przygotowani na, na różne warianty. Nawet na ten wariant, gdzie wygrywamy kilkoma czy kilkunastoma bramkami. I tu, tu jest nieraz ciężko, bo to chodzi o ten, o koncentrację w meczu, bo brak koncentracji powoduje to, że można prowadzić ośmioma, dziesięcioma, dwunastoma bramkami i nagle się zrobi trzy cztery, bo i do tego wrócić naszego rytmu to na pewno jest ciężko. A do tego meczu to wiadomo, że podeszliśmy normalnie, jak do każdego, a
Pamiętaj, że dziesięcioma bramkami wygrali w Warszawie. To chyba była tak największa motywacja, żeby ich skoncentrować.
to była <laughs> mowa już od paru dni o tym, że żebyśmy podeszli normalnie do tego meczu, bo mecz na wyjeździe w Radomiu tam cztery czy pięć miesięcy temu to był co innego. Teraz co innego jest i musimy się... To była, naj, to była naj, najcięższa rzecz, żeby chłopacy byli skoncentrowani, bo od tego zależało, jak zagramy pierwsze minuty i, i cały mecz.
To nie wiem, taki high life momentami panował. Ja mówię high life, bo takie ulubione stwierdzenie trenera na, na treningu, jak, jak coś też brakuje koncentracji, to tak używasz takich słów i, i trzeba było parę razy krzyknąć i do, doprowadzić i przypomnieć, że to jest mecz ligowy.
Dokładnie, bo to jeśli pozwolimy im na, po, pozwolimy na różną zabawę na ten, okej, można tam niektóre rzeczy tak, tak, publiczkę, ale to ludzie patrzą, na, oglądają na to, nie?
Pod publiczkę, ale publiczności nie było.
To można coś takiego zrobić, ale wiadomo, że trzeba normalnie podejść, no, skoncentrować się, bo też poprzez brak koncentracji są jakieś urazy i, no i szkoda wtedy po, przy takim meczu, gdzie jest dość Wyraźna nasza przewaga, coś żeby się wydarzyło, no bo mamy, mamy ileś tam osób w składzie, ale też nieraz jest mniejsza rotacja w różnych meczach, nie? Ale po to są właśnie takie mecze ligowe, żeby wszyscy grali. Obojętnie czy, czy ktoś jest z pierwszego składu, teoretycznie z pierwszego składu, czy z drugiego, tu nie ma znaczenia. Tu jest każdy z nas ważny i musimy być przygotowani, że w każdej chwili ktoś, czy jakiś będzie uraz, czy nie będzie urazu, wchodzi i daje sto procent z siebie i jest wartościowym graczem na, na boisku.
A przyznaj się tak szczerze, czy oglądasz również oprócz tabeli ligowej klasyfikację najlepszych strzelców i skoro Szymon Famulski po raz pierwszy wyszedł na czoło tej, tej, tego meczu w Puławach, na, na, na czoło tej klasyfikacji, postanowiłeś, a damy mu szansę w takim meczu, żeby sobie tych brameczek trochę nadrobił, bo, bo tak rzuca wszystkie karne, zauważyłem.
To znaczy nie, to, to, to już bardziej oni chyba się mówili chłopacy, że tam przy karnym ten, ale nie, my tam normalnie y, podeszliśmy do y, meczu i czy on jest w pierwszy czy drugi, y, dla mnie na razie to nie ma znaczenia. Ja się cieszę, że on zdobywa y, bramki i, y, i jesteśmy, mamy możliwość y, wygrywania meczy, ale to jest zespół. To, ten zespół pracuje na niego. Ja się cieszę, że on jest tam w górnej tabeli, a, ale tak szczerze mówiąc to nie, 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 ten, nie zaglądałem. Znaczy nie to, że się nie interesuję, ale nie zaglądałem po, po pierwszym meczu, bo tam coś szukałem, to, to zajrzałem i sprawdziłem, która jest, jakie tam są nasi chłopacy w górnej, czy są w górnej, czy tam gdzieś tam tabeli. A, ale to jest ważny zespół. To jest cały zespół gra i w jednym meczu jeden rzuci więcej, w następnym drugi meczu.
I wracamy do naszego motywu przewodniego, czyli nieszczęsnego kalendarza <laughs> rozgrywek. Ja nie pamiętam chyba tak, tak rozerwanego, brak tej, tego rytmu meczowego. Przypomnijmy, miesiąc temu się zaczęły rewanże, potem dwa tygodnie przerwy, znowu dwa tygodnie przerwy, teraz trzy tygodnie przerwy. Jak sobie z tym poradzić? Ile tych sparingów można grać? No bo chyba nic innego nie można robić. I, i jak ty sobie dasz tym radę?
Ten, mamy tak poustalane trochę, że będziemy grać mecz sparingowy albo turniej jeszcze. To jeszcze jest wszystko, w tym tygodniu się okaże. No jest, mam taki kalendarz, jaki, jaki wymyślił związek, no na to nic nie poradzimy, musimy się jakoś do tego dostosować. No jest, jest ciężko dla, dla nas, żeby to poukładać, to, to nie zawsze jest Łatwe, ale co by nie było, gramy dalej i, i ten, patrzymy na, na ten, żeby to posklejać wszystko, wszystko w całość i, i będzie dobrze.
Wszystko wskazuje znowu na to, że najważniejsze, jeśli chodzi o zajęcie tego miejsca w pierwszej trójce, będą te ostatnie cztery kolejki. Czy jest coś takiego w, w twoich planach, jak w planach, zaplanowanie, bo wiem, że zawsze przedstawiciele sportów indywidualnych, ale i drużynowych też jest olimpiada, to szczyt formy, żeby był na olimpiadę, czy żeby było minimum olimpijskie osiągnąć. Czy ty chcesz właśnie, żeby na przełomie kwietnia, maja, czy w maju zaplanować ten szczyt formy i, i czy to będzie łatwo dokonać?
Tu nie chodzi o to, że końcówka sezonu jest trochę cięższa. Tu chodzi o to, żebyśmy nie zgubili punktów po drodze, bo jeśli zgubimy punkty po drodze, to możemy być w najlepszej formie, aby zabraknąć nam punktów w ostatnich meczach, nie, które będą ten. To oczywiście, że byśmy było, że tam są dwumecz jest, to, to wtedy tak. A tutaj trzeba y, mieć równą formę, równo grać przez cały sezon, czy tam przez jakiś tam okres teraz trzech miesięcy.
Nie można tych punktów sobie dodawać przed meczem, bo tak, tak Legionowo sobie zrobiło chyba z Ciechanowa.
Nie, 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 nie. Nie wiem jak ten, ale no tak troszeczkę była jakaś niespodzianka. Nie, przed to, że na papierze ktoś jest wyżej, czy jest niżej, czy ma lepszych teoretycznie graczy, boisko weryfikuje. Nieraz można być zdecydowanie lepszym, a, a przegrać, a, a później albo odwrotnie, nie? Tu trzeba patrzeć na to, żebyśmy zagrali swoje i, i wygrywali. I na tym do tego dążymy cały czas.
Życzę tego kompletu wygranych i potem szczytu formy na, na maj. Dzięki.
Dzięki.